Szanowni Państwo, jesteśmy pod Ratuszem Warszawskim, przed siedzibą pana Rafała Trzaskowskiego, którego zapewne nie ma, dlatego że krąży po Polsce od dawna. Dzisiaj też pewnie gdzieś jest w trasie i kłamie. Tak jak wczoraj kłamał podczas konferencji prasowej tutaj w Pałacu Kultury, podczas której odpowiadając na pytania dziennikarzy stwierdził, że to nie on, przecież nie on obiecywał podniesienie kwoty wolnej od podatku do 60 tysięcy złotych i to w ciągu pierwszych 100 dni, bo wszystko miało być w ciągu pierwszych 100 dni wśród tych 100 konkretów. Tymczasem jest na taśmach nagrane, jak kilkanaście miesięcy wcześniej, to właśnie on mówił, że proponuje podniesienie kwoty wolnej od podatku do 60 tysięcy właśnie w tym krótkim czasie. Rafał Trzaskowski zatem po raz kolejny udowodnił wczoraj tutaj w Pałacu Kultury, że kłamie każdego dnia. Jeżeli ktoś taki miałby zostać prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej i ktoś taki jest zastępcą Tuska, tego samego Tuska, który mówi, że będzie bronił granicy wschodniej jak niepodległości, tego samego Tuska, który mówi, że zawsze był przeciwko nielegalnej migracji, no to jak można mu uwierzyć? Apelujemy do Polaków, otwórzcie oczy. Otwórzcie oczy, zobaczcie, kto kandyduje na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i kto, kłamiąc was dzisiaj, na 100% dopuści do absolutnego nieszczęścia w Polsce, do przestępstw, w tym przestępstw seksualnych na młodych kobietach, na miarę Belgii, Francji, Niemiec czy Włoch. To właśnie Rafał Trzaskowski. Ten sam Rafał Trzaskowski, który był w styczniu tu w Warszawie, kiedy pan Siemoniak spotykał się z ministrami spraw wewnętrznych państw Unii Europejskiej w ramach prezydencji polskiej, podczas którego to spotkania uzgodniono przyspieszenie paktu migracyjnego. Zataił to pan Siemoniak, zataił to pan Tusk, zataił to również pan Trzaskowski, prezydent Warszawy, ponieważ tu właśnie w Warszawie uzgodniono przyspieszenie paktu migracyjnego. Dzisiaj kłamią, że będą przeciwko nielegalnej migracji, ale kłamią dokładnie tak samo, jak wczoraj Trzaskowski kłamał, że to nie on podnosił czy proponował podniesienie kwoty wolnej od podatku do 60 tysięcy złotych. Szanowni Państwo, to są ostatnie 50 dni, 50 parę dni, żeby zrozumieć, że kłamcy tacy jak pan Trzaskowski nie mogą zostać prezydentami Rzeczypospolitej Polskiej, dlatego że grozi nam śmiertelne niebezpieczeństwo, w szczególności młodym kobietom, które będą miały taki sam los jak w Europie Zachodniej.
Szanowni Państwo, martwimy się o Rafała Trzaskowskiego, bo można powiedzieć, że tak jak Ryszard Ochódzki, szef klubu Tęcza, Rafał Trzaskowski w życiu prawdy nie powiedział. Dlatego mamy dla Rafała Trzaskowskiego lecytynę.
Pamiętaj, Rafale, żeby nie zapomnieć. Mamy nadzieję, że weźmie to sobie do serca, no bo jeżeli jeszcze nie jest prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, a już zapomina swoje wypowiedzi sprzed miesięcy, sprzed lat, to co będzie, jak nie daj Boże takim prezydentem zostanie? Oczywiście wręczylibyśmy mu to osobiście, ale pewnie śpi i jeszcze nie dojechał do swojej pracy, a sam mówi, że rzadko bywa teraz w ratuszu, dlatego zostawimy to na murku ratusza. Mam nadzieję, że jak będzie jechał albo jego urzędnicy podadzą mu, bo zalecamy mu i w tej kampanii, i na przyszłość lecytynę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Rafale, pamiętaj, zostawiamy Ci